Pierwsza próba jakby taka doświadczalna, ale właściwie już byłam pewna, że to musi pomagać. Koleżanka, moja przyjaciółka w Stanach Zjednoczonych złamała sobie rękę i telefonowała, mówiła: ach, jak to strasznie, mnie tak boli ręka, nie wytrzymam, chyba nie wiem, co robić. No więc kazałam jej po złamaniu, miała ciasny gips, od razu zrzucić ten gips, pójść do szpitala i nowy gips założyć taki bardziej luźny. No i potem był kontakt telefoniczny, że już jest na rehabilitacji i że ma tą rękę przeokropną, po prostu opuchniętą, nieczułą, brak ruchów, boli okropnie całymi dniami i nocami. I co tu robić? Więc pomyślałam najlepiej, żeby zastosowała Minimedica. Więc spakowałam, zrobiłam paczkę i wysłałam do Stanów Zjednoczonych. I naprawdę pomogło. Po jakimś czasie już słyszałam w telefonie przyjemny głos, że jest lepiej, ręka uratowana, już pracuje w domu, wszystko w ogrodzie, już pakuję walizki i przyjeżdżam. Więc widziałam, że stosowanie Minimedica ma swoje uzasadnienie.
miniMEDIC 2000G stanowi idealną propozycję dla cierpiących na przewlekłe dolegliwości bólowe osób w każdym wieku. Pomaga skutecznie walczyć z bólem i działa profilaktycznie, wzmacniając odporność narażonego na szereg czynników zewnętrznych organizmu.
30 stycznia 2010 roku upadłam na oblodzonym parkingu na placu Blondina w Cieszynie. I udałam się do izby przyjęć. Tam miałam wykonany rentgen i zdiagnozowano u mnie złamanie kości łódeczkowatej. Miałam założoną szynę i w połowie lutego szyna została zamieniona na łuskę. Moja ręka była unieruchomiona przez 12 tygodni. Przez dłuższy okres ten czasu bardzo cierpiałam. Ból był niemożliwy. Bardzo pogłębiał się z każdego dnia na dzień. I do tego włączyła się bezsenność i po zdjęciu łuski problem ten narastał. Ból stawał się bardzo ostry, piekący, kauzalgiczny. Od lekarza dostałam medykamenty, które w ogóle na mnie nie działały. I uzyskałam również skierowanie na rehabilitację.
Wiadomo, jak wyglądają u nas w Polsce terminy oczekiwania na rehabilitację. Termin wyznaczono mi na niecałe 4 miesiące. Musiałam czekać. Główna terapia minimedicem trwała 3 miesiące. Przykładałam ten aparat w różnych okolicach, to znaczy łopatka, ramię, kręgi szyjne, nadgarstek i ręka, tu dłoń. Minimum to jest 1,5 godziny, 3 razy dziennie, aczkolwiek stosowałam też i dłużej. Jeżeli cokolwiek mi bolało, no przykładałam. I najgorsze momenty trwały do 20 października. Wtedy już wiedziałam, że ta ręka moja jest uratowana, bo już zaczęłam wykonywać pierwsze ruchy i no, mogłam cokolwiek poruszać się w temacie wykonywania poszczególnych czynności domowych czy funkcjonowania. Picie, jedzenie, ubranie się, to wszystko sprawiało olbrzymi problem, mycie się, kąpanie, no, wszystkie życiowe czynności. Ręka, panie redaktorze, była woskowa, blada, nieczuła, było mrowienie, drętwienie. Nie, już nawet gdy chwytałam tą ręką, nadal miałam brak czucia w samych palcach. Chwytanie monety drobnej w sklepie no nie istniało. To dawałam całą portmonetkę, żeby ktokolwiek mnie <laughs> wyciągnął te monety w sklepie. No, takie proste, prozaiczne, życiowe problemy. I miniMEDIC no, spowodował, że ten obrzęk się wycofał, że nastąpiła regeneracja tych tkanek, zesztywniałe stawy stały się ruchome i dzięki aparatowi odzyskałam normalizację ruchową. Groziła amputacja ręki, bo ta ręka już była po prostu no, jak jakiś preparat nieczuły, woskowy, no tak to mogę określić. Dzięki minimedykowi udało mi się uratować rękę i też nie zostać inwalidą, co jestem wdzięczna nie tylko pani doktor, ale i panu inżynierowi Motyce, że po prostu no, skonstruował ten zaczarowany aparat, który może dosłownie wiele zdziałać. Najlepszym przykładem, że potrafię wykonywać wszystkie czynności, wykonuję Mogę pokazać pięść, jak wykonuję do góry. To są już ruchy takie same, które wykonywałam wcześniej. No, potrafię kroić, gotować, na pianinie grać. Także plewienie w ogródku, cokolwiek, nie ma czynności takiej, której bym nie wykonywała. Z czego jestem bardzo szczęśliwa, bo być unieruchomionym przez 9 miesięcy, to proszę sobie wyobrazić, to jest kawał okresu czasu, co człowiek, jak jest praworęczny, jest nieszczęśliwy. Ostatnia moja wizyta była w kwietniu tego roku u pana doktora w Skoczowie i był zdziwiony, że mam tak sprawne stawy, potrafię tak dobrze zginać, bo twierdził, że zawsze po tej chorobie zespół Sudeka istnieje defekt w stawach. Przekonałam się po badaniu termoregulacyjnym, że warto zakupić miniMEDIC.
Doszło do poprawy ukrwienia, prawie że normalne ukrwienie w porównaniu z lewą stroną. Czerwony kolor, lepsze ukrwienie.
W zawodzie pracuję od 7 lat. W zasadzie po ukończeniu studiów znalazłam pracę, no i pracowałam jako rehabilitant. Tutaj w naszym gabinecie odpowiadam głównie za fizykoterapię. Nie boimy się nowych metod, nowych terapii, nowych urządzeń. No jest to na pewno nowe urządzenie na rynku polskim, jeszcze pewnie nieznane, tak? Mieliśmy okazję stosować tego typu urządzenie na kilku pacjentach. Był taki szczególny przypadek jednej kobiety, która od ponad pół roku zmagała się z dolegliwościami bólowymi stawu barkowego. Strasznie ją ręka bolała, bark w nocy bolał, tak? I nieznana była przyczyna w zasadzie. Pani przyszła na 5 takich seansów. No i po piątym zabiegu przyszła i powiedziała, że po prostu jak ręką odjął, nie boli ją bark. Bardzo się dziwiła, no bo też nie znała tej terapii, nie znała w zasadzie dokładnie działania tego urządzenia, ale no, nam najważniejsze jest to, że ból po prostu ustąpił. Po prostu ustąpił. Generowane jest światło podczerwone, umieszcza się aplikator na pasku wzdłuż dookoła tułowia. Stosowane jest to 2 razy dziennie przez około pół godziny.
miniMEDIC 2000G dostępny u autoryzowanych partnerów firmy Henex Poland Trade.